Panie Przemysławie, co było inspiracją Pana kolekcji?
Inspiracją mojej kolekcji y, oczywiście był przede wszystkim model Lexusa i zwróciłem przede wszystkim uwagę na to, w jaki sposób on był zaprojektowany, albo ja sobie wyobrażam, że on mógł być zaprojektowany. Próbowałem sobie tak rysować po prostu ten samochód tak, w jakiś taki bardziej jeszcze dynamiczny sposób. Rysując te kształty w, te, w taki plastyczny sposób z tego wydobyłem to, co potem wykorzystałem w projektach. Jako że to są kreacje damskie, no to próbowałem sobie wyobrazić właśnie tą kobietę, która też jest no, w moim wyobrażeniu bardzo nowoczesna i dynamiczna.
Kogo uważa Pan za ikonę mody na świecie i w Polsce?
Taką osobą, która mnie inspiruje i na pewno jest ikoną właśnie od tej strony mody, to jest Madonna dla mnie. Jak w jakiś wkracza kolejny etap, to ona to robi od A do Z. No, ona mnie zawsze inspiruje, bo jest tak zdeterminowana i właśnie tak w każdym szczególe pilnuje tych swoich wizerunków. Ona znowu pokazuje, że potrafi być na czasie albo nawet wyprzedzać. Po prostu ona zawsze jest z dwa lata przed wszystkim, co się wydarzy.
Jest pan po swoim pokazie. Wyobrażamy sobie taką sytuację. Szczęśliwy, sporo zebranych gratulacji i nagle podchodzi ktoś istotny, prominentny na rynku i mówi, że kompletnie się mu to po prostu nie podobało. Jakby pan odpowiedział, zripostował, skomentował?
Próbowałbym go przekonać, że być może ja w tym pokazie próbuję właśnie coś, coś nowego odkryć, tak, że próbuję jakiś nowy etap w historii mody otworzyć.
Realizować swoje fantazje.
Trzeba takimi mocnymi akcentami, prawda? Musi nastąpić właśnie taki moment, że to wszystkim się nie będzie podobać, żeby wszyscy zaczęli o tym mówić.
Pana prace są bardzo geometryczne i o ciekawej formie. Jak sobie Pan wyobraża uszycie swojej kolekcji?
Te sukienki y, takie, które właśnie są takie ponakładane, no to albo bym to y, zrobił tak, że jest y, konstrukcja z tiulu, to znaczy no, są, jest tak jakby pod spodem jest dużo sztywnego tiulu, który to trzyma, ona by była bardzo taka lekka, zwiewna, albo y, coś takiego, że właśnie też jest konstrukcja jak, jakaś taka, no to nie jest drut, ale coś takiego właśnie wygiętego i na to jest na, naciągnięta tkanina.
Właśnie te sukienki, tak.
Ważne jest to, żeby można było się w tym ruszać.
Bardzo dobrze, bardzo sympatyczna rozmowa. Studiuję wzornictwo, yy, więc zajmuję się grafiką, yy, jakimś projektowaniem, no i wszystko właściwie, co napotykam dookoła, także często to są bardzo przypadkowe rzeczy, ale z jakiejś bardzo drobnej może wyjść cała kolekcja, także to może być zwierzątko, to może być właśnie samochód, albo jeszcze coś innego, jakiś budynek.
Na co dzień co pana inspiruje?
Stawiam na prostotę i właśnie na to, żeby kolekcja była spójna.
Wrażliwość, nieśmiałość, ale projekty bardzo odważne i nietuzinkowe.
Autor lubi taki skandynawski minimalizm z aspektami ekologicznymi, lubi trochę socjologii i psychologii w modzie. Odwołując się do metafory filmowej, powiedziałbym, że gdyby Bergman dzisiaj robił filmy, to pan Przemysław Piński pewnie zostałby zaproszony do stworzenia kostiumów.